Eugeniusz Romer, witam Państwa i zapraszam na Układ Sił na Świecie. Przypominam, że partnerem naszego programu jest wydawnictwo Prześwity. Polecam Państwu książki tego wydawnictwa. A dziś będziemy rozmawiać o tym, co wydarzyło się w Syrii. A moim gościem jest pan Marcin Krzyżanowski z Uniwersytetu Jagiellońskiego, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu. Witam pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I oczywiście mamy mnóstwo pytań dotyczących Syrii, tego, jak reaguje świat właśnie na te wydarzenia, takie państwa chociażby jak Stany Zjednoczone, jak Rosja, jak Iran czy Izrael i oczywiście Turcja, która także jest w to zaangażowana. Ale na początku myślę, że skupimy się na tych sprawach wewnętrznych w Syrii, chociaż one oczywiście są połączone. I no, zadam panu takie podstawowe pytanie. Jak to się stało, że reżim Asada, który był wspierany przez Rosję, może Rosję osłabioną, ponieważ prowadzi wojnę na Ukrainie, ale także wspierany przez Iran, no i trzymający władzę jednak silnie w Syrii, upadł tak szybko pod naporem rebeliantów. Jakie czynniki na to w pana ocenie wpłynęły?
Złożyło się na to kilka kwestii i kilka zbiegów okoliczności. Z jednej strony były to słabości reżimu Bashara al-Assada, z drugiej strony zalety, siła HTS-u, czyli Hajat Tahrir al-Szam, czyli Organizacji Wyzwolenia Syrii. Jeśli chodzi o siły HTS-u, to przede wszystkim zdołali bardzo dobrze wykorzystać czas, który dało im takie zamrożenie tego konfliktu syryjskiego. Wykorzystali minione kilka lat na szkolenie swoich jednostek oraz utworzenie jednostki bardzo rozbudowanej i bardzo, jak się okazało, skutecznej jednostki dronowej. Byli też znakomicie, znakomicie dowodzeni i zmotywowani. I wspomniana przeze mnie jednostka dronowa okazała się kluczowa dla przełamywania obrony armii Bashara al-Assada. Armia z kolei Bashara al-Assada była dowodzona tragicznie. Okazało się, że pomimo tego sukcesu sprzed kilku lat, który pozwolił Basharowi al-Assadowi na utrzymanie się przy władzy i właściwie ogłoszenie się takim quasi zwycięzcą tejże wojny syryjskiej, okazało się, że od tamtej pory bardzo mocno stracił na popularności. Przede wszystkim nie udało mu się opanować ani zatrzymać kryzysu gospodarczego w Syrii. Coraz więcej ludzi znajdowało się poniżej linii ubóstwa, a Ten rozdźwięk między oligarchami, między elitą a zwykłymi ludźmi systematycznie się powiększał. Mało tego, kurczące się zasoby zmusiły Baszara al-Asada do ograniczenia również tego wsparcia dla oligarchów od dojnej piersi ojczyzny zostawali odcinani, odstawiani coraz to kolejni oligarchowie, w tym również członkowie klanu, członkowie rodu samego Asada. No, spowodowało to zrozumiały spadek jego popularności i w dalszej konsekwencji osłabienie jego kontroli nad armią. Gdy okazało się, że nie jest on już gwarantem dobrobytu, nie jest gwarantem wspierania go, nie daje już gwarancji dostępu do apanaży, to po prostu machnięto na niego ręką. Mało tego, jego dotychczasowi sojusznicy, czyli Iran i Rosja, byli zdecydowanie bardziej osłabieni niż w 2015 czy 2020 roku. Uwikłana w Ukrainie Rosja nie była w stanie go wesprzeć aż tak mocno jak poprzednim razem. Podobnie w przypadku Iranu, którego tutaj główny sojusznik i jeden z podstawowych aktywów w regionie, Hezbollah, z wojny z Izraelem wyszedł bardzo, bardzo osłabiony. To wszystko spowodowało, że władza Baszara al-Asada upadła jak domek z kart.
I teraz mamy taką sytuację, że formuje się władza w Syrii na nowo. Mamy tą organizację HTS, Hajat Tahrir al-Szam, ale mamy także Wolną Armię Syrii, czy może bardziej właściwa jest nazwa Syryjska Armia Narodowa. Ona także brała udział w tym przejęciu władzy w Syrii, obaleniu reżimu Asada. Więc pytanie, jak Syria może teraz wyglądać? No, jeżeli chodzi o tę organizację, to ona jest wspierana przez Turcję, ale także zarzucano jej różne zbrodnie wojenne, chociażby na ludności kurdyjskiej. A jeżeli chodzi o Hajat Tahrir al-Szam, no to jest to organizacja terrorystyczna, organizacja islamistyczna. Mówiono, znaczy tak media mają taką narrację, że ta organizacja starała się trochę właśnie ten swój wizerunek radykalnej organizacji islamskiej wybielić, ale cały czas pozostają obawy, jak będzie Syria wyglądała pod tymi rządami, czy to będzie państwo, które właśnie będzie silnie islamistyczne. No wiadomo, że reżim Asada nie był <laughs> najbardziej łagodnym reżimem, jaki można sobie wyobrazić, ale pytanie, co nadchodzi?
To jest pytanie, nad którym głowią się w tym momencie praktycznie wszyscy eksperci i obserwatorzy. Z jednej strony mamy zapewnienia Dżulaniego o tym, że zarówno jego poglądy się bardzo mocno zliberalizowały, z drugiej strony, że przeszedł on ewolucję i zapewnia <clears throat> we wszelkich wywiadach, że przyszły rząd syryjski będzie rządem inkluzywnym, a prawa mniejszości będą zagwarantowane. No i z tym wiążą się dwa problemy. Po pierwsze, kwestia tego, czy Dżulani faktycznie mówi szczerze. No, nie możemy wykluczyć, że faktycznie jego poglądy ewaluowały, że się po prostu zmieniły. No, wszyscy jesteśmy ludźmi, no, takie rzeczy się mogą zdarzyć. Jednakże problemem może być nie tyle sam Dżulani, co jego podwładni. Im niżej, tym więcej radykałów. Może się okazać, że nawet jeśli Dżulani faktycznie zaproponuje jakąś formę inkluzywnego rządu obejmującego wszystkie grupy społeczne w Syrii i zaproponuje wizję państwa, które jest no, świeckie w naszym tego słowa znaczeniu, na kształt chociażby obecnego Iraku czy Turcji, może się okazać, że dla jego podwładnych jest to zbyt mało radykalne. Mogą stwierdzić, że Dżulani zdradził ideały dżihadu i cała organizacja się posypie. Może dojść do jej rozpadu na dwie lub więcej części, może dojść do masowych dezercji bojowników na stronę chociażby wciąż aktywnego w Syrii państwa islamskiego. Więc pytanie tutaj jest wciąż otwarte. To, co widzimy do tej pory na podstawie tego, jak HTS rządził w Idlibie i jak zachowuje się teraz, pozwala przyjąć taki bardzo ostrożny, bardzo umiarkowany, ale jednak optymizm. Jednakże dopiero w najbliższych dniach zobaczymy, jak to wygląda. Co innego rządzić stosunkowo niewielkim quasi-państewkiem, jakim był Idlib, a co innego rządzić no, właściwie dwiema trzecimi co najmniej dwiema trzecimi częściami obszaru całej Syrii w pełnej mniejszości religijnych, z którymi no, trzeba się jakoś ułożyć.
A jeżeli chodzi właśnie o to drugie zbrojne ramię, które pomogło osiągnąć ten cel, czyli obalenie Asada, to znaczy Syryjska Armia Narodowa, w jaki sposób ona może wpłynąć na to kształtowanie się nowego ośrodka władzy w Syrii?
Może wpłynąć w bardzo negatywny sposób, po prostu nie podporządkowując się Dżulaniemu, co jest wysoce prawdopodobne i co właściwie już teraz się dzieje. To spowoduje, że wojna domowa po prostu będzie kontynuowana. Do tego mamy jeszcze Syrian Defensive Force, czyli syryjskie siły obronne zdominowane przez Kurdów i wspierane przez Stany Zjednoczone, które, no, delikatnie mówiąc, do islamistów odnoszą się z pewną dozą nieufności. W tym momencie walczą oni głównie z syryjską Armią Narodową, ale dochodziło też już do pierwszych spięć z HTS-em. Kurdowie na pewno nie zdecydują się tak po prostu poddać i przejść pod kontrolę HTS-u. A to oznacza, że albo zostanie osiągnięte porozumienie dyplomatyczne, albo będziemy mieli kontynuację wojny domowej i pogłębienie procesu tak zwanej bałkanizacji Syrii.
I wydaje się, że potęgi czy siły, które są wokół Syrii albo które ten kraj no, jest dla nich no, jakimś obszarem zainteresowania, już interweniują w nim, bo mamy naloty, kilkadziesiąt uderzeń w cele właśnie resztek państwa islamskiego ze strony Stanów Zjednoczonych. Mamy wejście Izraela na północ Syrii w celu stworzenia takiej, no powiedzmy, strefy buforowej. Mamy także interwencję Turcji właśnie w odniesieniu do Kurdów i mamy wycofujących się Rosjan. Tu dane satelitarne mówią o tym, że wycofali się z bazy Tartus, przynajmniej w jakimś stopniu. Więc pytanie, czy te siły zewnętrzne doprowadzą do jakiejś, powiedzmy, do jakiegoś minimum stabilności, czy raczej to jest coś, co będzie pogłębiać ten kryzys wewnątrz Syrii?
Niestety zdecydowanie to drugie. To jest bardzo duże zaangażowanie aktorów zewnętrznych wspierających swoje stronnictwa powoduje, że ta wojna ma po prostu więcej paliwa i może trwać. Wielość czynników zewnętrznych zdecydowanie komplikuje sytuację, bo pozwala też poszczególnym organizacjom lawirować i zyskiwać mniej lub bardziej tymczasowe wsparcie umożliwiające dalszą walkę. Obojętny na to, co się dzieje w Syrii, nie pozostanie Iran, który już stara się w jakiś sposób ułożyć z nowymi prawdopodobnymi władzami w Syrii. Tutaj też nie pomaga w stabilizacji Izrael, który zdecydował się dokonać takiej bardzo wyprzedzającej obrony i właściwie od momentu upadku rządu Baszara al-Asada właściwie bez przerwy cały czas bombarduje syryjskie instalacje wojskowe, tak żeby nie dopuścić do przejęcia tych wszystkich aktywów, całego sprzętu po armii syryjskiej przez HTS. Turcja też nie stara się swoim lotnictwem przechylić szale na korzyść syryjskiej Armii Narodowej. No i do tego mamy jeszcze Amerykanów, którzy bombardują cele powiązane z państwem islamskim. Więc Syria w ciągu ostatnich dniach była intensywnie bombardowana przez trzy różne państwa z trzech różnych stron. No, trudno tutaj zachować jakiś większy optymizm, jeśli chodzi o pokój w Syrii w związku z tym.
I jeszcze pytanie pozostaje o Chiny, bo można znaleźć też takie informacje, że Chiny w jakiś sposób próbowały ułożyć sobie dobre relacje z właśnie reżimem Bashara al-Assada. On wizytował Chiny na pewnym etapie właśnie i tam został bardzo ciepło przyjęty. Wiadomo, że Chiny mają różne interesy na Bliskim Wschodzie i może wspieranie Asada kłóciło się trochę z tymi interesami, ale Chiny na pewno mają takie ambicje, żeby odgrywać coraz większą rolę na Bliskim Wschodzie. I teraz pytanie, jak one mogą zareagować na to wydarzenie? Czy właśnie będą może popierać te nowe władze, które się kształtują, czy może mają na to inny pomysł?
Chiny, jak pokazuje dotychczasowa historia ich relacji z Bliskim Wschodem, zawsze będą popierać tego silnego, tego, który kontroluje sytuację. Dobrym przykładem jest Afganistan. Tak długo jak istniała i funkcjonowała republika, Chiny pozostawały w serdecznych stosunkach z władzami republiki. Niemalże natychmiast po tym, jak republika upadła, nowymi przyjaciółmi stali się talibowie i właściwie chińska dyplomacja, no nie mówię, że nie zanotowała zmiany, ale jeśli chodzi o ich podejście do Afganistanu, absolutnie nic się nie zmieniło. I w przypadku Syrii najprawdopodobniej będzie podobnie, zresztą na Bliskim Wschodzie chińska dyplomacja jest, powiedziałbym, reaktywna, nie kreuje rzeczywistości, ale odpowiada na nią i się do niej dostosowuje. To ocieplenie na linii Pekin-Damaszek nastąpiło już po tym, jak Bashar al-Assad przestał być pariasem na arenie regionalnej, kiedy przywódcy państw arabskich, zwłaszcza państw Zatoki, zaczęli się z nim spotykać. To samo zaczęli również Chińczycy. Chińczykom bardzo zależy na tym, żeby robić, kolokwialnie mówiąc, biznesy. A żeby to robić, nie mogą sobie pozwolić na antagonizowanie żadnej ze stron. Stąd na przykład też no wręcz akrobatyczna dyplomacja w relacjach Chin z Arabią Saudyjską i Iranem, która w czasie, gdy obydwa państwa były ze sobą skonfliktowane, no, była wręcz popisem takiej sprawności, jak jednocześnie z dwoma stronami z konfliktu można żyć i układać sobie poprawne relacje. No teraz oczywiście jest im dużo, dużo łatwiej, no ale wciąż Chińczycy odcinają kupony od tego Pax Americana.
A Rosja? Pytanie, czy ona pogodzi się w pana ocenie z tym, no, z tą utratą przyczółku, który miała w Syrii, który no, wywalczyła bardzo brutalnie właśnie uczestnicząc w tej wojnie domowej. No teraz siły, które popierała, zostały pokonane. Bashar al-Assad uciekł do Rosji i no, otrzymał taki azyl właśnie od Władimira Putina. No ale wydaje się, że jeżeli Rosjanie popierali właśnie jego reżim, no to ci, którzy teraz będą być może rządzić Syrią albo będą mieli w niej dużo do powiedzenia, niekoniecznie łaskawym okiem będą na Rosjan patrzeć. Tym bardziej, że Rosjanie uczestniczyli też właśnie w tych no, krótkich operacjach mających na celu jednak pokonanie sił, które zmierzały do Damaszku.
Zdecydowanie tak i rebelianci, czy też obecnie tworzący się rząd syryjski pamiętają o tej kwestii, aczkolwiek międzynarodowa polityka to nie tylko gra sentymentów, które oczywiście są ważne, są istotne, ale oprócz tego liczy się pewna siła. To, czego potrzeba teraz HTS-owi, to jakiejś formy uznania międzynarodowego i współpracy. Więc niewykluczone, że Rosja zdoła sobie za cenę takiego wsparcia ułożyć relacje z HTS-em. Trzeba też pamiętać o tym, że HTS rości sobie pewne pretensje do bycia spadkobiercą rządu syryjskiego, do bycia tą Syrią, państwem syryjskim uznanym międzynarodowo, a jako takie będzie musiało w ten czy inny sposób odnieść się do umów międzynarodowych podpisanych przez rząd Bashara al-Assada. No i tutaj między innymi mamy kazus właśnie zupełnie legalnej dzierżawy baz. No i trzeba pamiętać o tym, że Rosjanie nie są technicznie rzecz biorąc okupantami w Syrii czy nieproszonymi gośćmi, ale zgodnie z literą prawa po prostu wydzierżawili sobie dwie bazy i w niej siedzą. Tej ewakuacja z nich jest też wysoce problematyczna przez to fakt, że Turcja na mocy konwencji z Montreux zamknęła dla okrętów wojennych Rosji cieśniny czarnomorskie, więc nawet gdyby Rosjanie chcieli się ewakuować, no to jednak przewiezienie tych kilku tysięcy żołnierzy i całej masy sprzętu, w tym systemów obrony przeciwlotniczej, radarów i tak dalej, i tak dalej, <clears throat> trochę im zajmie. Na razie siedzą zamknięci w bazach, wyprowadzili z baz okręty, ale sam personel jest na miejscu, no i nie wygląda na to, żeby mieli w jakiejś panice stamtąd uciekać. Rebelianci też zdają sobie sprawę, że oczywiście na dłuższą metę rosyjska baza no, byłaby dla Rosji nie do utrzymania w sytuacji konfliktu, no ale z drugiej strony atak na dobrze ufortyfikowany i broniony przez bądź co bądź doświadczonych żołnierzy i trochę sprzętu obiekt tego typu byłby atakiem, jeśli nie samobójczym, to na pewno bardzo kosztownym. A HTS-owi nie zależy w tym momencie na ponoszeniu kosztów i antagonizowaniu społeczności międzynarodowej, bo prezentują się jako bardzo rozsądna, zderadykalizowana siła polityczna.
I teraz, biorąc to wszystko pod uwagę, zapytam pana o kwestię, która niepokoi, myślę, nas tutaj w Europie, to znaczy kwestię możliwej migracji z Syrii, ponownej fali migracji właśnie na nasz kontynent, no bo wojna domowa w Syrii była tą przyczyną kryzysu migracyjnego, który obserwowaliśmy w 2015 roku. Pytanie, czy teraz ta sytuacja może się powtórzyć, czy jednak być może będzie tak, że ludzie będą przemieszczać się do krajów sąsiednich albo będą przemieszczać się gdzieś wewnątrz w Syrii, w zależności od tego, no, z jakim ugrupowaniem czują się najbardziej ci ludzie powiązani. Jak to może wyglądać?
Jak do tej pory nie zanotowaliśmy jakiegoś eksodusu Syryjczyków, a wręcz przeciwnie, na granicach, na przejściach granicznych z Turcją zrobiło się tłoczno, gdyż całe masy uchodźców zaczęły powracać do domu. Oczywiście wszystko w tej kwestii będzie zależało od dwóch rzeczy. Po pierwsze, czy Julani i HTS zrealizują swoje obietnice w zakresie tworzenia inkluzywnego rządu i niedyskryminowania, nieprześladowania mniejszości religijnych oraz czy nowemu rządowi uda się ustabilizować sytuację gospodarczą. Jeśli nie będzie do czego wracać, to żaden z uchodźców po prostu nie powróci, nikt nie wróci do Syrii tylko po to, żeby tam głodować. Aczkolwiek na podstawie tego, co wiemy do tej pory, można przypuszczać, że masowa migracja na skalę znaną nam sprzed kilku lat nam nie grozi.
Marcin Krzyżanowski, Uniwersytet Jagielloński, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu. Bardzo dziękuję za tę ciekawą rozmowę i za nakreślenie tej trudnej i skomplikowanej sytuacji w dzisiejszej Syrii. Dziękuję bardzo panu.
Dziękuję również. Do widzenia.
Dziękuję także, że państwo byli z nami. Do zobaczenia.